Rasowa pyra, zdecydowanie tak na mnie mów. Moje miejsce na mapie oczywiście zachód. Nie opuszczę za chuj i też nigdy nie zapomnę. Od dziecka jestem wychowany w Wielkopolsce. Wiara w klub, który daje powody do dumy. Za Poznaniem W L K P poszerzają ją fankluby. Wielu może o nas mówić, że jesteśmy specyficzni. Mamy swoją gadkę, którą zrozumią nieliczni. To co cię wita, to z rana to Klara wiesz. A każde pytanie czy zdanie kończymy na tej. I o dziwo słowo kibol to nie znaczy bandyta, ale media wiedzą swoje i toną w stereotypach. To mój region, tu wpieprzamy pyry z dzikiem. Słowa o nas samych łączymy z bitem. Jest jeden klub tutaj, ty to wiesz. Na naszym fyrtlu liczy się tylko Lech. To jest Wielkopolska, to jest mój region. To mała ojczyzna, dzięki której wiem to. Mamy jeden cel, jeden klub, jedną wieczność. To Wielkopolska, to miasto to Poznań. To jest Wielkopolska, to jest mój region. To mała ojczyzna, dzięki której wiem to. Mamy jeden cel, jeden klub, jedną wieczność. To Wielkopolska, to miasto to Poznań. Nazywasz mnie pyrą, znaj moje stanowisko. Poznański styl,
Niebiesko-biała krew, dumni z pochodzenia. Fanatyczne miasto, fanatyczna wiara. Ogień fanatyzmu wciąż dodaje nam siły.
Poznański styl,
Niebiesko-biała krew, dumni z pochodzenia. Fanatyczne miasto, fanatyczna wiara. Nie ma końca, kochamy to nad życie.
Pomazgane mury na dzielnicach i na landach, w niebiesko-białych barwach pięknieje dziś Pyrlandia, gdzie kolejowym herbem zaznacza się te miasta. Tam gdzie panuje Lech, a wróg do pięt nie dorasta. Napotkasz również graf oddany dla powstańców, bo dziś tylko kibol składa hołd swemu miastu. On pamięta również o heroicznych zrywach. Poznań czerwiec pięć sześć, o tym nie zapominam. Na murach tylko Lech, L P U i Kolejorz budzą strach na dzielni wśród zabłąkanych sierot. Nie wierzą na się nie ma już się w niebiesko-białych miastach, na landach i dzielnicach ozdabiamy mury w hasła jak książki kronikarz. Więc bierz do łapy puchy, pędzle i zapełniaj ściany. Niech każdy wie, że Wielkopolski nie oddamy tej.
I niebieską krew pompuje białe serce. To jedno mam i nie trzeba mi nic więcej.
To jedno mam i nigdy tego nie oddam. Reprezentuję miasto niebiesko-biały Poznań.
I niebieską krew pompuje białe serce. To jedno mam i nie trzeba mi nic więcej.
To jedno mam i nigdy tego nie oddam. Reprezentuję miasto.
Pytasz mnie, czym są dla mnie oprawy? No to jest tak, jakbyś mnie zapytał, czy jadłem kiedyś pyry z gzikiem. Jadłem. I teraz sobie wyobraź, że pyry z gzikiem są bez pyrów. No to tym dla mnie jest mecz bez oprawy.